Leninowska Loża. Szanowni Państwo, jest lato i niebawem rozpocznie się festiwal literacki Sopot. Tematem wiodącym trzeciej edycji będzie literatura rosyjska. Jakżeby inaczej. Przyjaźń polsko-radziecka trwa nieprzerwanie w P R L-u bis. Poza tym to zapewne taka mała, ale konieczna rekompensata za zrezygnowanie z obchodów w naszym kraju w dwa tysiące piętnastym roku rosyjskiego. A może też ze strachu, że stary niedźwiedź zaczyna się budzić i prawdziwym wrogiem obecnej władzy sprawowanej przez Platformę Obywatelską jest naród polski, a najskuteczniejszą bronią są podziały. Podział na frakcję pruską i ruską przestał wystarczać, dlatego odwołano się do dawnego i obecnego wroga Z S R R, czyli U S A. Reaktywowanie wpajanej przez cały czas istnienia P R L-u wrogości do Stanów Zjednoczonych zadziałało. Przy czym obecna, zmodyfikowana argumentacja wygląda następująco. Roosevelt nas zawiódł, oddając w ręce oprawcy Stalina. Dlatego nie wolno ufać jego krajowi, czyli U S A, bo jego prezydent reprezentował cały swój kraj. Należy oddać się w opiekę Rosji, czyli kraju oprawcy, bo Stalin był tylko sam, a jego rodacy mordowali nas, nie wiedząc, co czynią. Tak przynajmniej zdaje się zakładać leninowska loża pożytecznych idiotów. Mówiła Małgorzata Todd.